Cześć, z tej strony Mateusz. W dniu dzisiejszym będę chciał Wam powiedzieć, co najlepiej zrobić przed sprzedażą, przed oddaniem komuś swojego iPhone'a, aby nie zostały na nim żadne nasze dane. Na samym początku warto zadbać o własny interes, czyli zrobić kopię zapasową własnych danych. Robicie to przez komputer albo przez chmurę, czyli wysyłacie po prostu tam swoje dane i ewentualnie później pobieracie na nowe urządzenie. Jeśli to zrobicie, to warto się wylogować ze wszystkich sklepów, które są na iPhone'ie, czyli z iTunes Store'a oraz App Store'a, a także z usługi iCloud. Jeśli jesteście podpięci do iClouda, a większość osób jest, to musicie wejść w zakładkę lokalizator i wyłączyć też tam funkcję znajdź mojego iPhone'a, która po prostu pomaga przy ewentualnej kradzieży takiego telefonu, aby nikt po prostu nie był w stanie z niego korzystać. Także to jest must have, żeby się z tego wylogować. Bez tego zresztą nie przejdziecie też do następnego kroku, który mówi o tym, aby kliknąć po prostu w ustawieniach samego iPhone'a opcję wyzeruj. Wchodzicie w ogólne, wyzeruj, wymaż zawartość i ustawienia. No i w momencie, w którym właśnie spełniliście te wcześniejsze kroki, czyli wyrejestrowaliście się jakby z tego lokalizatora, będziecie mogli to zrobić. Musicie to kilka razy potwierdzić, bo iPhone chce na pewno Was upewnić o tym, co robicie i że macie pełną świadomość, że skasujecie bezpowrotnie tak naprawdę wszystkie wasze dane, które były na tym telefonie. Wystarczy po prostu też podać kod i tyle. Wszystko jest skasowane, nikt nie dobierze się już do waszych danych, nawet po próbie jakiegoś przywracania tego systemu przez jakiś inny program. W tym momencie ten iPhone się zresetuje, wyłączy. Wy możecie też wyciągnąć kartę SIM, żeby po prostu jej nie zostawić nowemu właścicielowi. Na samym końcu, jak już to zrobicie, to jeszcze warto się zalogować do iClouda, do waszego konta na komputerze i usunąć z listy zaufanych urządzeń ten sprzęt, aby ewentualnie nowy właściciel nie dostawał komunikatów na wasz telefon o na przykład próbie logowania się na nowym sprzęcie. Także tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Jak widzicie, to jest chwila czasu i naprawdę można to wszystko bezpiecznie poustawiać, aby później w przyszłości nie było problemów. Jeśli ten film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrybować mój kanał, aby być na bieżąco. My widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć!